Ło, tutaj macie takie podbieraki do łapania, do łapania czegoś. To jest taki mały ukryty sklepik, klatki drewniane. To jest taki mały ukryty sklepik z, z jedzonkiem, z jedzonkiem dla stworów i tam są i ptaszki są, można sobie kupić jedzenie dla kotów i tym podobne. Stacja benzynowa dzisiaj nieczynna, pusto. Także sorry bardzo, ale dzisiaj nie będzie paliwa. Nie dostarczyli. Tak jak gaz. Za to tutaj na tej stacji benzynowej możecie sobie kupić dwanaście tysięcy rupii za litr. dwanaście za litr. A to już jest zalejem. Hello, cały boss rafinerii. Cały boss rafinerii. <laughs> Jakiś zburzony. Oni nie bardzo lubią być kamerowani, tak wiecie, bo to biznesmeni, nie? A to ryży, ryży kudła Gwara od źródła. Co czym się charakteryzuje pora deszczowa? Grzyby zaczynają odrastać, takie hubowate jakieś. Hubowate, ale są też inne grzyby. Jak znajdę kiedyś, to wam pokażę. Niektóre są, niektóre są nawet jadalne. Ale tutaj akurat nie ma. Ale jak znajdę kiedyś, to wam pokażę. Grzybki. Oczywiście nie takie jak u nas, tylko takie różne insze. Różne insze grzybory. Tutaj cały czas te same dziadki siedzą na tych tych. Oni non stop tu siedzą pod tym sklepem. My house. My house. No i tutaj już rośnie sobie nowy bananowiec. Ja tu muszę się przepychać, bo chodnika nie mam między samochodami. A na myjni tylko jeden, a tu zobaczcie, jakie chmury. Zmusza mnie do szybkiego marszu. Ale to nawet dobrze, tylko że szkoda, że w spalinach, nie? Dotarłem właśnie do sklepiku i teraz Dillah się skarży na, na ból w, na, w dolnej części brzucha. Moje podejrzenia to jest na, na wyrostek. Wyrostek, ale musi zobaczyć, że promieniuje mu aż do podnery. E, teraz próbuję mu ogarnąć, próbuję mu ogarnąć jakiegoś lekarza. Lekarza na dzisiaj, zobaczymy, zobaczymy, czy to się uda. Sąsiad przyjechał. Zobaczymy, czy to się uda, bo chłopak wygląda niewyraźnie. E, zobaczymy, co wyślemy go. Ja tak spoglądam na drugą stronę, bo czekam na taksówkę i zawiozę go do lekarza. Zobaczymy, zobaczymy, co tam się będzie podzieje. Kłopoty. To jesteśmy w ośrodku, już Dillah przywieziony, zarejestrowany. Dobre? Dillah dobre?
No dobre.
Dillah niedobre. Dillah niedobre. Jesteśmy tutaj przy tej szkole, już tutaj kiedyś byliśmy. To jest pani parkingowa, o, znajoma tam spod sklepu. Ona tutaj, widzę, że tutaj też robi porządek na tym, żeby drogi były przejezdne, widzicie? Tutaj nie jest tak, tak łatwo. Zawsze ktoś jest jakiś porządkowy przy takich obiektach i, i robi normalnie komarki poustawia, żeby można było, można było sobie tutaj przejechać. Tutaj macie jedzonko, bo to jest przy szkole. I pełno wkoło komarków. No jesteśmy w ośrodku, zobaczymy. Ten ośrodek już kiedyś też wam pokazywałem. Musiałem go tutaj zabrać, żeby lekarz obadał, co mu się dzieje tam z tymi, z tymi flakami, bo może być niebezpiecznie, bo to takie symptomy jak na woreczek. Jak boli go od brzucha w dole po nerkę, nie wiadomo, nie wiadomo co to jest. Także lepiej go wysłać do lekarza, a nie tylko myśleć, co to może być, albo zostawić go, żeby tam się męczył chłopak.
Dobra, zobaczymy, co, jakie będzie orzeczenie lekarza. Mamy, czekamy na receptę, na lekarstwa. Tutaj macie e, całą recepcję. Tutaj macie to, co możemy, możemy sobie zbadać, bo tutaj jest też, e, no, no wiecie, nie? Klinika, klinika, w której możecie sobie zbadać cukier na przykład, albo możecie sobie zbadać e, kwas moczowy w, we krwi, no i takie inne. Jak to się nazywa? Laboratorium, laboratorium. E, bardzo miła obsługa, klimatyzacja, lekarze eleganccy mówią po, w języku angielskim, także nawet jak przyjdziecie gdzieś z marszu, to lekarz prawdopodobnie będzie mówił w języku angielskim. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak przy szkole, co jest potrzebne przy szkole? Spinki, zapinki do włosów. Pan sobie tutaj handluje, o, taki, takimi różnymi rodzajami. Takiego. It's a nice product. The secular, secular product. Secular product. No, pan tu sprzedaje produkty, to, ale tutaj możecie sobie też kupić takiego, takie cuda, nie? Pan tutaj sprzedaje takie produkty, co dzieci ze szkoły wychodzą, co dzieci ze szkoły sobie kupują, nie? I zobaczcie, i tutaj jest to samo. I tutaj jest to samo, i gumki, jakieś spinki i inne zapinki. Takie, co dzieciaczki sobie, takie, co dzieciaczki sobie kupują, jak potrzebują w szkole. Wychodzą. Pyta się, kto jest. Jest Polandia. mister Poland, Bule. Bule Polandia. <laughs> O, makasih. No i tutaj takie przekąski, przekąs, przekąski możecie sobie kupić, takie cilur, telur, gulang. No i pan ma tutaj też takie przekąski. No, wszyscy zadowoleni, jak widzą białego, że ich kręci. Prawie wszyscy zadowoleni. Dobra, wsadzam Dila do taksówki, a ja odpycham się do domu. Poczekamy jeszcze, tylko znajdziemy, złapiemy jaką taksówkę. Dobra, Dila zapakowałem, Dile do taksówki, tam właśnie pojechał taką elektryczną. Eee, taksówki nie są, nie są drogie, także... A ja udaję się piechotą, piechotą udaję się do domu, jakiś lunch. Jeszcze będziemy w moim takim specjalistycznym miejscu, to wam w moim miejscu tym takim, to wam opowiem, o co, o co tutaj, o co tutaj chodzi. O co tutaj w ogóle chodzi. <laughs> Ja sam nie wiem, o co tutaj chodzi. Jestem w moim takim... Ale zobaczcie ile... O, ile ważek, widzicie? Jakaś rójka ważek. Ale ich tu jest. Się wyplęgły chyba. Zaraz wrócę, zaraz wrócę. Nie wiem, czy będziecie widzieli, ale zobaczcie, ile tutaj ważek lata.
Ile tutaj lata ważek. Aha, aha, ten mu. Normalnie taka jakaś wyrójka ważkowa, ale jak widzę ważki, to się fajnie czuję, bo spędzałem całe życie, całe życie spędzałem nad, nad jeziorami, stawami. Także jak widzę ważki, to mam taki specjalistyczny jakiś sentyment do tych owadów. Chociaż kiedyś mnie użarła taka ważka. Ale to jest pora deszczowa i ważki się, ważki się wylęgają w różnych, różnego rodzaju kałużach. Pamiętajcie, że larwa ważki jest drapieżna i zjada małe rybki. No niestety tak jest. Dobra, wracamy do tematu. Temat ważek zostawmy sobie na później. Odpycham się w stronę domu. Odpycham się w stronę domu. Co wam chciałem powiedzieć? To, co byłem teraz u tego lekarza, pani mówiła po angielsku, elegancko wytłumaczyła mi, o co tam, o co tam chodzi. Eee, o co tam chodzi, ale moje zdanie jest takie, no, dała mu jakieś tam rozkurczowe, lekarstwa rozkurczowe, jakieś tam inne rzeczy, żeby po prostu rozluźnić mu te, rozluźnić mu te flaszki. Ciśnienie sto pięćdziesiąt na sto. Nie wiem, czy to było ze stresu, czy to po prostu się chłopak zestresował, że do lekarza, bo oni się bardzo lekarza boją. Eee, czy, także on może się zestresował i mu takie ciśnienie podskoczyło. Tylko nie wiem, dlaczego te sto jest takie wysokie. Jutro zabiorę maszynę, jutro zabiorę maszynę i zmierzę mu już tak ciśnienie, wiecie, na luzie. Zobaczymy jakie, bo w wieku dwudziestu czterech lat takie ciśnienie, w ko-, w, chociaż przy metr, metr pięćdziesiąt i osiemdziesiąt kilo wagi. Strasznie, strasznie nabity, siedzi, nic nie robi. W sensie takim, że cały czas gra na te, na, na telefonie w jakieś tam gry i sprzedaje jakieś produkty. Nie, nie robi nic z sobą. Raz w niedzielę na miesiąc jedzie pograć sobie, e, jedzie sobie pograć w kometkę, po którym w, niedzie-, w poniedziałek ma zamknięte, bo jest zmęczony. W jego wieku po-, powinien więcej się ruszać. Ma ku temu okazję, nawet siedząc w sklepiku, ma, kupiłem mu tam różnego rodzaju piętnaście dwadzieścia minut dziennie, nawet jakby sobie porobił jakieś ćwiczenia, ma na tyle czasu, żeby to po prostu robić, a nawet jakby zamknął sklep na godzinę i poszedł sobie na spacer, to też by się nic nie stało. Jest sprawa, sprawa nie jest załatwiona do końca, zobaczymy, co się, zobaczymy, co się będzie działo. Wiecie, no to jest trochę takie denerwujące w sensie takim, że nie wiadomo, co się z człowiekiem dzieje, ja jestem za niego odpowiedzialny, także, e, także jest pod moją opieką, także trzeba, trzeba o niego, trzeba o niego po prostu, po prostu dbać. Ma tutaj brata w Dżakarcie, ale ten brat Na takie, na takie wezwania nie przyjeżdża. Zresztą co do tego, to byliśmy w tym ośrodku, obsługa bardzo miła. Lekarstwa dostaliśmy, dostaliśmy za darmo. Dostaliśmy lekarstwa za darmo. Ostatnio jak też byliśmy, to zapłaciliśmy, ale to symbolicznie zapłaciliśmy grosze, dosłownie grosze, bo to jest taki ośrodek właśnie dla pomocy, pomocy takiej doraźnej, nie? To chyba, żeby się coś działo, no to doktore, doktore to już chyba wiedzą, także jak na razie mówiła, że trzy dni dostanie te leki. Po trzech dniach, jeżeli nie minie, mm, pójdzie, pójdzie na somo, so, jak sonograf? Jak to się nazywa, bo ja zapomniałem. No, pójdzie na to badanie, żeby mu sprawdzili, czy tam wszystko jest w porządku. Za mało, według mnie to jest za mało ruchu i za tłuste jedzenie, w sensie takim, że cukier, cukier, tłuszcz, cukier, tłuszcz i do tego jeszcze olej. A wiecie, jak to się wszystko kończy. A tymczasem borem lasem, będę miał rękę na pulsie. Jesteśmy już pod moimi blokami, ładnie słońce wyszło, bałem się deszczu cały dzień, ale Klara wyszła. Także pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, rób ta co chce. Trzymajcie się ciepło. Czas jakieś śniadanko sobie ogarnąć. Ryba, ryba ta, co już Wam pokazywałem. Chlebek z, z takim kremowym serem, czosnkiem oczywiście. Na zdrowo, z cytrynką. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć trochę, jeszcze chciałem Wam powiedzieć trochę na, o tym. A no to jeszcze Wam pokażę, jak już do tego będzie taka jabłkowa grucha. Jabłkowa grucha, do tego herbatka z takich specjalnych ziół. No i tutaj taka specjalna herbatka na niedużo flax seeds. Ja to zawsze zapominam, co to jest po polsku, ten flax seeds, taka sobie herbatka. I teraz Wam powiem mniej więcej, co lekarze, lekarze przepisali. Powiem Wam, co lekarze przepisali dla Lili na te dolegliwości. Z takich e, poważniejszych leków to e, ranityktynę kiedyś była znana pod nazwą Zantac. Zantac, ale to była, e, to była nazwa firmowa leku i te leki zostały już na całym świecie wycofane, a znalazłem ten lek. Znalazłem ten lek tutaj, tutaj w Indonezji. Na co on działa? To jest lek, lek, e, lek, który obniża stężenie kwasu, kwasu żołądkowego. No, w wrzodach żołądka dwunastnicy jest stosowany. Także tego wycofany w Polsce z powodu czego?
No, zgadnijcie z powodu czego, albo poszukajcie sobie, dlaczego, dlaczego wycofali Zantac. Była taka, była taka afera. Była taka afera na całym świecie z tym Zantakiem. Ja to pamiętam jak dziś, także sprawdźcie sobie. Nie wiem, gdzie patrzeć, bo ja mam kamerę chyba tu. Musiałbym się patrzeć tu. Eee, dlaczego Zantac jest wycofany. Do tego, do tego dostał Buscopan, w dużej dawce Buscopan. Buscopan to wiecie, że to jest lek rozluźniający. Kobiety z bolesnymi menstruacjami na pewno o tym wiedzą. Faceci oczywiście to tam Buscopan, to tam nie wiadomo, o co to chodzi. Lek rozluźniający mięśnie gładkie, jak wszystkie jakie mamy w organizmie. Najbardziej właśnie jest polecany przy kamicach żółciowych, chorobach, przy nerkach i takich innych schorzeniach. Nie będę was zanudzał. Do tego B dwanaście, tfu, do tego dostał B-kompleks i paracetamol pięćset, żeby sobie trochę ten ból uśmierzyć. To tak na marginesie chciałem dla dociekliwych. I zobaczymy, pójdziemy do jutro do Dili, zrobimy mu badania, zrobimy mu badania ciśnienia, bądź zrobimy mu badania ciśnienia, bo to ciśnienie sto pięćdziesiąt na sto w tym wieku to mi się za bardzo nie podoba. Pozdrawiam serdecznie, wpadajcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, hej.